W dzisiejszym filmie podzielę się z Wami moim sprawdzonym przepisem na absolutnie najpyszniejsze, najpiękniejsze eklery, jakie można sobie wymarzyć. Będą w środku nadziewane pysznym kremem karmelowym, który jest bardzo stabilny i postanowiłam zrobić go też na górze innych eklerów. Dodatkowo krem chantilly wzbogacony tonką jest po prostu obłędnie przepyszny i świetnie komponuje się z tym karmelem w środku. I jak widzicie, też jest bardzo stabilny i pięknie wyciska się później na górę tych eklerów. Także będziecie mogli sobie tutaj wypróbować różne kombinacje. Ja nie mogę zdecydować się, która jest lepsza. Przejdźmy do przepisu. Pracę dzielimy sobie na dwa dni i pierwszego dnia przygotowujemy bazę do kremów, karmel oraz ciasto parzone. I w garnku z grubym dnem powoli karmelizujemy sobie najpierw cukier oraz syrop glukozowy, a w drugim garnku podgrzewam sobie powoli śmietankę prawie do zagotowania. Tutaj tego cukru z syropem glukozowym nie mieszamy szpatułką, tylko po prostu delikatnie co jakiś czas całym garnkiem tak, takie okrągłe ruchy robimy, żeby ten cukier ewentualnie gdzieś tam jak się rozpuszcza, żeby tak jednolicie się rozpuszczał, a następnie kiedy ta masa uzyska bursztynowy kolor i dobrze się rozpuści, zdejmujemy garnek z palnika i powoli wlewamy śmietankę. Cały czas mieszamy tutaj rózgą do połączenia. Pamiętajcie, żeby tego cukru z syropem glukozowym też nie karmelizować zbyt szybko, ponieważ później zrobi Wam się kamień. Kiedy już mamy śmietankę połączoną z karmelem, wszystko mieszamy, wkładamy znowu na palnik i powoli sobie podgrzewamy do około stu stopni, a następnie dodajemy nasze masło oraz masło kakaowe. I w tym momencie znowu mieszam sobie całość rózgą do uzyskania jednolitej masy, a później będę przelewać do wysokiego pojemnika, gdzie będę całość jeszcze blendować, żeby uzyskać gładką emulsję. Ten karmel jest na tyle przyjemny, że fajnie się z nim pracuje później zarówno do szprycowania, jak i do wyciskania na górę. I tutaj wszystkie składniki, które są podane, one są obowiązkowe i nie możemy ich zamieniać na nic innego. Blendując, pamiętajmy, aby nie wyciągać blendera ponad powierzchnię karmelu, żeby go na darmo nie napowietrzać. Następnie całość przelewam sobie do szklanej miseczki, później jutro będę w niej ubijać ten karmel, więc warto już o tym pamiętać, żeby była taka trochę szersza. Przykrywam folią w kontakcie i na noc wkładam do lodówki. I tak jak mówiłam, ciasto parzone też możemy przygotować dzień wcześniej, ponieważ je mrozimy. Tak naprawdę możemy przygotować je nawet dużo, dużo wcześniej i po prostu takie wyszprycowane, zamrożone będzie sobie czekało w pojemniku. Ja to robię akurat dzień wcześniej, tak żeby pracę podzielić na dwa dni. Jeżeli macie taki robot jak ja, który ma opcję podgrzewania indukcyjnego, to możecie wszystko zrobić w tym robocie. Jeśli nie, to używamy tutaj garnka.
Masło, mleko i wodę podgrzewamy, co jakiś czas mieszamy, a następnie, kiedy to masło się rozpuści, włączamy samą opcję podgrzewania, doprowadzamy do wrzenia, a następnie z powrotem wyłączamy robot, przesiewamy mąkę przez sitko i dodajemy ją tutaj właśnie do naszej masy, włączamy robot i mieszamy. I tutaj teraz będziemy naszą masę studzić do temperatury sześćdziesięciu stopni, czyli grzanie wyłączamy. Ja mam tutaj też taką końcówkę z silikonowym bokiem, taką nakładką, więc tutaj wszystko fajnie mi się będzie samo mieszało, natomiast możecie też to zrobić właśnie na przykład w garnku szpatułką silikonową, po prostu nie podgrzewać już tej masy, tylko wymieszać tak, żeby uzyskać takie jednolite, gładkie ciasto. A kiedy wystudzimy całość do około sześćdziesięciu stopni, wtedy będziemy dodawać jajka. Etap, który widzicie teraz, jest to tak zwane zaparzanie tego ciasta, zaparzanie mąki, stąd też nazwa ciasta parzonego. I w momencie, kiedy moje ciasto jest już wystudzone do temperatury około sześćdziesięciu stopni, czasami pięćdziesiąt pięć, w tym momencie mieszam sobie jajka i następnie powoli, stopniowo, na najwolniejszych obrotach mieszając cały czas, dolewam też sobie te jajka, ale partiami. Po każdej dodanej partii czekam, aż ona mi się wymiesza w ciasto i tak długo dodaję, aż będę widziała, że to ciasto jest też takie ładne, gładkie, świecące. Wyłączam też sobie robot i co jakiś czas sprawdzam, czy już to ciasto leje się jak taka wstążka, czyli kiedy wyłączę robot i podniosę moją silikonową szpatułkę, to czy to ciasto właśnie taką jednolitą wstęgą spływa. Jeżeli tak, to ciasto będzie gotowe. Jeżeli nie, to jeszcze trochę dodaję tych jajek. Natomiast nie dodaję wszystkiego od razu, ponieważ czasami trzeba dodać tych jajek trochę więcej, czasami trochę mniej. Tutaj musimy zwrócić uwagę na to, jak to ciasto wygląda. I gotowe ciasto parzone powinno wyglądać właśnie tak. Następnie przekładam je do rękawa cukierniczego z tylką Wilton cztery B. Nie miałam tutaj osiem B, uważam, że ona jest lepsza później do wyciskania, więc jeżeli macie, to ją użyjcie. Ciasto nieco rozprowadzam po rękawie cukierniczym, na-, następnie zostawiam je tak na godzinę, tylko przykrywam z jednej i z drugiej strony, żeby mi nie obsychało. I dopiero po godzinie będę szprycować moje eklery. A szprycowanie wygląda mniej więcej tak. Powinniśmy to robić jednym ruchem ciągłym, nie cofając rąk, tylko całe ciało. Dzięki temu te eklery wyjdą takie gładsze, chociaż tutaj akurat przy tym, że miałam mniejszą tylkę, to ciężko mi się wyciskało tak zupełnie równo, więc jeżeli macie tą osiem B, to tej użyjcie. I na koniec powinien być jeszcze taki ruch zakańczający do góry, czyli kończymy wyciskać i wyciągamy ciasto do góry i tak troszeczkę do przodu w stronę eklera. Dzięki temu one będą miały taki ładny kształt.
No i kiedy już mamy wszystkie wyciśnięte, one powinny być już teraz na tej macie silikonowej. Spryskujemy je najpierw oliwą w sprayu, później posypujemy cukrem pudrem, dzięki temu one później podczas pieczenia też nie będą nam pękać. I tak przygotowane eklery wkładam do zamrażarki. I ostatnia rzecz, którą przygotowujemy dzień wcześniej, to chantilly aromatyzowane ziarnem tonki. Tutaj najpierw żelatynę zalewam sobie zimnym mlekiem, odstawiam do napęcznienia, a kolejno w garnuszku śmietankę z mlekiem i potartym ziarnem tonki powoli doprowadzam do wrzenia. Ziarno tonki jest bardzo, ale to bardzo intensywne, więc wystarczy tutaj dosłownie połowa ziarenka na tą ilość i ono będzie pięknie aromatyzowało nam całość. Kiedy nasza masa się zagotuje, pamiętajmy, żeby co jakiś czas też to przemieszać. Odstawiamy wszystko na godzinę i dopiero po tym czasie odcedzamy na sitku tą tonkę, ponieważ te ziarna byłyby nieprzyjemne podczas jedzenia, a nam wystarczy tylko sam aromat. I ponownie całość zagotowujemy. Ja tutaj dodaję jeszcze cukier i pastę waniliową. Jeżeli nie macie tonki, chociaż i tak polecam Wam zakup, bo jest po prostu fenomenalna i to jest tak wyjątkowy aromat w deserze, że nawet wanilia nie jest taka dobra. No ale jeżeli jej nie macie, to możecie dodać po prostu samą wanilię i ten krok infuzji pominąć. Tutaj dodajemy wtedy jeszcze cukier, właśnie tą pastę waniliową, całość doprowadzamy do wrzenia i następnie wyłączamy palnik, dodajemy napęczniałą żelatynę i mieszamy całość tak, żeby nam się rozpuściła. Kiedy żelatyna jest już dobrze rozpuszczona, dodajemy nasz kremowy serek śmietankowy i całość mieszamy do jego rozpuszczenia. Następnie nasz krem chantilly przelewamy do miseczki szklanej, przykrywamy folią w kontakcie i wstawiamy na noc do lodówki. A następnego dnia zaczynamy od wypiekania eklerów. I tutaj mam przygotowaną sobie matę i blaszkę perforowaną, jest to bardzo ważne. Układam na niej w odstępach około czterech centymetrów zamrożone eklery. Następnie nagrzewam piekarnik do dwustu dziewięćdziesięciu stopni, wyłączam go, wkładam eklery i zostawiam na około dwadzieścia pięć minut, aż wyrosną i zaczną brązowieć. A po tym czasie nastawiam piekarnik na sto pięćdziesiąt pięć stopni bez wyciągania eklerów i piekę przez kolejne piętnaście dwadzieścia minut. Po tym czasie one powinny być właśnie pięknie upieczone, wyrośnięte, zabrązowione, ale nie spalone. Powinny mieć taki lekko złotawy kolor. Wyciągam i studzę je na kratce. Kiedy wystygną, w każdym ciasteczku od spodu robię trzy dziurki za pomocą okrągłej tylki.
Jest to bodajże Wilton dziesięć i w ten sposób będę miała równe miejsca do tego, żeby później nadziewać eklery i żeby ten krem wszędzie dobrze rozszedł się po ciasteczku. Następnie wyciągam sobie mój krem karmelowy, który przygotowywałam dzień wcześniej, miksuję go, a następnie przekładam do rękawa cukierniczego z okrągłą i płaską tylką, tą, którą robiłam dziurki w moich eklerach, i w tych trzech miejscach nadziewam. Najłatwiej złapać sobie eklera i będziemy wtedy czuli, czy ten krem dobrze wypełnia nam środek ciasta, i w ten sposób wypełniam każde kolejne ciasteczko. Ja też zrobiłam sobie tutaj dwa sposoby nadziewania i dekorowania eklerów i część zrobiłam właśnie z kremem karmelowym w środku, a część z tym karmelem na górze i do środka dałam chantilly, który zaraz będę ubijać. I też wystarczy go tylko wyjąć z miseczki i dosłownie przez około minutę podbić tak, aby uzyskał taką gładką, jednolitą, jedwabistą konsystencję. No i później będę przekładać go do rękawa cukierniczego z tylką łezką, jest to Wilton sto dwadzieścia pięć i w ten sposób będę moje nadziane eklery dekorować, ale jak możecie zobaczyć, ten krem też świetnie będzie nadawał się do nadziewania eklerów, więc tutaj w zależności od tego, jakie chcecie wykończenie na górze, a co w środku, to już zależy od Was. Oba kremy dobrze nadają się zarówno do jednego i do drugiego. Jak widzicie, krem bardzo ładnie zachowuje kształt, eklery też pięknie się prezentują już po upieczeniu i po nadziewaniu. I tutaj właśnie ten chantilly tonkę nałożyłam sobie na górę, a w środku mam krem karmelowy. Następnie pozostało mi już tylko udekorowanie i one są same z siebie tak piękne, że postanowiłam dodać już dosłownie tylko kilka kuleczek Monalizy z Callebaut'a. Są tutaj o smaku białej czekolady i słonego karmelu, a na koniec jeszcze taką wisienką na torcie było tutaj jadalne złoto w płatkach. Wszystkie linki do produktów znajdziecie w opisie pod filmem, więc warto tam zajrzeć. A moje eklery właściwie w tym momencie są już całkowicie gotowe. Ułożyłam je sobie jeszcze na takich dekoracyjnych podstawkach, żeby ładnie się prezentowały. I uwierzcie mi, że są przepyszne, zarówno w jednej, jak i w drugiej wersji. A jeżeli nie lubicie tak dużo kremu, to możecie je po prostu jednym z nich nadziać i będziecie mieli też bardzo pyszny deser. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba i że z niego skorzystacie. Pamiętajcie jednak, że musicie też wyczuć temperaturę piekarnika i bardzo dokładnie obserwować swoje ciasteczka, a nie kierować się tylko tym, co jest w przepisie i jakie są temperatury, ponieważ ciasto parzone jest dosyć kapryśne i u jednych będzie potrzebna wyższa, a u innych niższa temperatura oraz czas pieczenia, więc tutaj trzeba wszystko sobie wyczuć, poeksperymentować i mam nadzieję, że też wyjdą Wam takie pyszne eklery. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję i życzę wszystkiego smacznego.